Szanowni Państwo, szanowne Panie, szanowni Panowie, jest mi niezwykle miło w dniu dzisiejszym być tutaj w Rzeszowie. Jest mi niezwykle miło, że zdecydowaliście się Państwo przyjąć nasze zaproszenie do Rzeszowa. To zaproszenie jest zaproszeniem na wyjątkowe spotkanie. Spotkanie z ludźmi, którzy chcą zbudować w Rzeszowie coś zupełnie wyjątkowego. Coś, co pozwoli wszystkim tym, którzy tutaj przyjeżdżają, mówić o tym, iż Rzeszów jest miastem innym od tych, które można spotkać w Polsce. Że Rzeszów jest miastem ludzi, którzy są głodni sukcesu. Rzeszów jest miastem ludzi, którzy ciągle chcą wszystko wokół siebie zmieniać. I to przede wszystkim kierowani powodowani takim instynktem. Zdecydowaliśmy się na to, aby w Rzeszowie właśnie wręczać wybranym partnerom, wybranym podmiotom te szczególne nagrody, te szczególne wyróżnienia. To wyróżnienie dla firmy i dla innowacyjnej firmy i dla innowacyjnego przedsięwzięcia. Szczególne dlatego, bo tutaj ludzie chcą wszystko zmieniać. Tutaj ludzie chcą najszybciej, jak to jest możliwe, się rozwijać. I dlatego chcą wyróżnić tych, którzy w mijającym roku w sposób szczególny zaznaczyli się w pejzażu polskiej gospodarki. Chcą wyróżniać tych, którzy pokazali, że można, pomimo tego, że czasami się wydaje, że to jest niemożliwe, że można wokół siebie to zmieniać. I ja bardzo się cieszę, że możemy dzięki współpracy z władzami miasta Rzeszowa, z panem prezydentem Rzeszowa, z panem marszałkiem województwa podkarpackiego i z panem ministrem Janem Burem, który jest przewodniczącym Rady Programowej Forum Innowacji, przygotować tą wyjątkową uroczystość w dniu dzisiejszym. Dziękuję bardzo.
Bardzo prosimy, aby pan prezes był uprzejmy jeszcze z nami na chwilę pozostać. Na estradę zapraszam panią Krystynę Woźniak-Trzosek, prezesa zarządu Polish Market. Prosimy o zaprezentowanie laureatów nagród. Bardzo prosimy, a ja w międzyczasie, zanim pani dojdzie do nas na estradę, chciałem państwa poinformować, że przywitał nas zespół kameralistów rzeszowskich fragmentem znanego przeboju Wolfganga Amadeusza Mozarta Eine kleine Nachtmusik.
Dobry wieczór Państwu. Bardzo miło tutaj dzisiaj z Państwem być. Jak wiemy, Polacy bardzo lubią się różnić. Istnieje nawet takie powiedzenie polskie, że gdzie dwóch Polaków, tam trzy zdania. Ale są kwestie, w których panuje wyjątkowa jednomyślność. Do nich na pewno nie należy to przekonanie, że przyszłość, rozwój cywilizacyjny i postęp Polski zależy od tego, jak potrafimy rozwinąć procesy innowacyjne. Rzeszowskie Forum Innowacji pomimo swojej krótkiej historii wpisuje się do pierwszego szeregu takich działań na rzecz promocji innowacji. O randze tego forum decyduje też rzeczywista innowacyjność regionu i dynamika jego rozwoju, która w skali naszego kraju stanowi swoisty fenomen. Dlatego jestem szczególnie zaszczycona, że mogę wziąć udział w tych obradach, że mogę tutaj dzisiaj być, a moje wydawnictwo, redakcja Polish Market, może mieć swój wkład w rozwój promocji polskich najlepszych firm innowacyjnych. W tym roku nasza redakcja zwróciła uwagę, naszym zdaniem, na pewien trochę może niedoceniany aspekt pobudzania innowacyjności. Dlatego wybierając firmy, które dzisiaj za chwilkę wyróżnimy, braliśmy pod uwagę nie tylko ich innowacyjne produkty i usługi, ale przede wszystkim możliwości innowacyjne, jakie ich działania stwarzają dla innych podmiotów gospodarczych. Specyfiką niektórych firm, zwłaszcza z obszaru infrastruktury technicznej czy teleinformatycznej, jest budowanie pola dla innych, dla tysięcy przedsiębiorstw, większych lub mniejszych, dla start-upów, nawet dla pomysłów na przyszłą działalność. Dlatego te firmy możemy z całą odpowiedzialnością nazwać kluczami do innowacji. I właśnie dzisiaj takim firmom, kluczom do innowacji, pragniemy wręczyć te zaszczytne nagrody, dyplomy i statuetki. Pierwszą firmą, którą poprosimy za chwilę, to jest firma, czyli klucz do innowacji, firma Asseco Poland. Zapraszamy pana wiceprezesa Marka Panka tutaj do nas.
Bardzo prosimy, pan prezes Marek Panek. Biznes Poland, spółka akcyjna. Prosimy na estradę po odbiór nagrody.
Ja jeszcze może odczytam, że firma też Asseco dostaje też tę nagrodę za realizację programu Inwestuj z Asseco, który rozwija sektor małych i średnich przedsiębiorstw w Polsce. Gratuluję.
Taka ładna, bardzo ładna, ale bardzo ciężka statuetka.
Dam radę. Można coś powiedzieć?
Tak, oczywiście.
Tak?
Może do tego mikrofonu jest wyżej.
Dobrze. Pewnie nie muszę Państwu tłumaczyć, jak miłą rzeczą jest otrzymywać różnego typu nagrody i wyróżnienia i muszę przyznać, że ja też dzisiaj nie ukrywam swojej radości z faktu, że taką nagrodę otrzymaliśmy. A myślę, że jest ona dla nas tym cenniejsza, że po pierwsze za innowacje. Ja nie wiem, dostaliśmy w swojej historii już wiele różnego typu wyróżnień, nagród, ale za innowacje chyba jeszcze nie. Także dziękuję bardzo jury, że doceniło działalność Asseco w tym zakresie. Druga rzecz to jest fakt, że odbieram tą nagrodę w Rzeszowie, czyli w mieście, gdzie tak naprawdę Asseco stawiało swoje pierwsze kroki, gdzie ciągle jest siedziba firmy i myślę, że to miasto jest i będzie w dalszym ciągu dla naszej spółki bardzo bliskie. Natomiast trzecia rzecz to jest taka, że ten rok to jest rok, kiedy my obchodzimy 20-lecie firmy. Także jest to też rok szczególny w naszej historii i myślę, że tą nagrodę też możemy potraktować jako swego rodzaju ukoronowanie tych 20 lat. I ja myślę, że to jest też jakieś potwierdzenie, że droga, którą wybraliśmy 20 lat temu, była drogą dobrą, że się sprawdziło, że fakt, że skoncentrowaliśmy się na produkcji oprogramowania, no, doprowadził nas do tej pozycji, w której dzisiaj jesteśmy, chociaż w dalszym ciągu mamy sporo pokory dla tego, co zrobiliśmy i wierzę, że jeszcze sporo rzeczy dokonamy. I myślę, że korzystając z okazji podziękuję tym wszystkim, dzięki którym Asseco istnieje tak naprawdę, a mam tutaj na myśli przede wszystkim naszych klientów. Tutaj całkiem spora grupa jest dzisiaj na sali, także bardzo Państwu dziękuję, bo bez Państwa tej spółki po prostu by nie było. I myślę, że również należą się podziękowania inwestorom. My od 6 lat jesteśmy spółką publiczną, mamy inwestorów, czyli tych, którzy powierzyli nam swoje pieniądze i myślę, że ich do tej pory nie zawiedliśmy i myślę, że w najbliższych latach nie zawiedziemy. Także jeszcze raz dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, prosimy naszego drugiego laureata, firmę Software Mind S.A. i pana prezesa Janusza Homę.
Pan Janusz Homa. Bardzo prosimy.
Firma otrzymuje nagrodę za realizację innowacyjnych projektów informatycznych na rynku międzynarodowym. Nasz kolejny klucz do innowacji. Gratulujemy.
Firma Software Mind, spółka akcyjna. Pan Janusz Homa odbiera w tej chwili nagrodę i bardzo prosimy, panie prezesie, o parę słów. Może do tego mikrofonu.
Dziękuję bardzo. Serdecznie dziękuję kapitule Forum Ekonomicznego i Polish Market za Za tą nagrodę. Ta nagroda jest dla nas bardzo ważna. Tak samo uskrzydla jak ta muzyka na górze. Naprawdę. Zupełnie zgadzam się z tym, co padło dzisiaj, że sukces to 99% ciężkiej pracy. I ten 1% jest właśnie w tym momencie. W takich sytuacjach, gdzie można się tym sukcesem cieszyć. SoftwareMind jest firmą, która już jest znana w wielu krajach na świecie, właśnie z tego, że zajmuje się innowacyjnymi technologiami. O tych technologiach będę jutro mówił na jednym z paneli. Tak przysłuchując się dzisiejszym dyskusjom panelowym, pomyślałem sobie, że właśnie podążamy takimi ścieżkami, o których dzisiaj była mowa. Pierwsza ścieżka to jest taka, że postawiliśmy na innowacje, na ludzi, którzy mają ideę, którzy chcą te idee wdrażać w życie. Druga rzecz to to, że staramy się łączyć świat biznesu, świat nauki ze światem biznesu. Dużo uwagi poświęcamy temu, aby starać się komercjalizować idee, które powstają w świecie nauki. Często przy wsparciu administracji państwowej w formie w tej chwili bardzo pomocnych środków unijnych. Trzecia rzecz to taka, że staramy się myśleć globalnie i rok temu otworzyliśmy nasz oddział w Stanach Zjednoczonych po to, żeby być bliżej tego, co się dzieje w świecie, gdzie te innowacje są najbardziej rozwinięte. Po to, żeby obserwować właśnie te zjawiska blisko. Tam pracują nasi pracownicy, realizują projekty, natomiast również działamy lokalnie, dlatego że w tym roku otworzyliśmy oddział w Rzeszowie z kolei. W tej chwili pracują tutaj nasi pracownicy, którzy realizują projekty między innymi w Stanach Zjednoczonych, w Anglii, w Niemczech. Bardzo stawiamy na ten oddział w Rzeszowie. Chcemy, żeby za rok ten oddział miał ponad 100 osób. Myślę, że to jest naprawdę dobre miejsce właśnie do realizacji projektów innowacyjnych. Dziękuję raz jeszcze.
Dziękujemy bardzo. Pan Janusz Homa, prezes SoftwareMind, spółka akcyjna. Dziękujemy bardzo serdecznie. Dziękujemy pani prezes Krystynie Woźniak-Trzosek. Dziękujemy panu przewodniczącemu Zygmuntowi Berdychowskiemu. Nagrody tegoroczne zostały wręczone. Forum Innowacji, drugie Forum Innowacji trwa.